Strzykawki wynaleziono w połowie dziewiętnastego wieku, ale jednorazowe igły zaczęto stosować dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku przy okazji masowych szczepień przeciwko chorobie Heinego Medina. Czy chodzi o pobieranie krwi, czy o wstrzykiwanie lekarstw, ten wynalazek ma olbrzymie znaczenie. Wielu z nas boi się igieł lekarskich, ale to właśnie one często ratują nam życie. Swój żywot igła zaczyna od płaskiego paska nierdzewnej stali. Walcarka zwija ją w rulon, a laser łączy spawem jego brzegi. Jednak tym, co decyduje o twardości igły, jest proces obróbki plastycznej na zimno, podczas którego rurka jest kilkakrotnie przeciągana przez ciągadło. Dzięki temu staje się ona znacznie cieńsza i bardziej wytrzymała. Przemiana paska nierdzewnej stali w rurkę, która może stać się igłą, trwa kilka dni. Ale by mogła spełnić swoją rolę, musi zostać zaostrzona i na tym właśnie skupiają się kolejne etapy jej produkcji. Napędzane elektrycznie ostrze nacina rurki, a gumowe nakładki przetaczają je to w jedną, to w drugą stronę. Ten ruch sprawia, że w końcu rurki pękają w miejscach nacięć. W ten sposób powstają pięciocentymetrowe odcinki. Następnie wpadają do pojemnika, w którym są potrząsane. To potrząsanie sprawia, że rurki prostują się. Potem pracownik łączy je za pomocą gumowej opaski, ale najpierw wybiera kilka do sprawdzenia. Ten mikrometr mierzy za pomocą promieniowania lasera zewnętrzną średnicę rurki. Powinna mieć dwa milimetry i tyle ma. Następnie bęben nakleja na rurki specjalną taśmę samoprzylepną, która będzie je przytrzymywała podczas dalszych etapów pracy. Robotnik tnie żyletką taśmę na dwunastocentymetrowe odcinki. W każdym z nich jest około stu igieł. Następnie końcówki rurek zostają spryskane tlenkiem glinu, który ułatwia ich dalszą obróbkę. Teraz paski z rurkami zostają umieszczone w szlifierce i zabezpieczone. Podczas gdy koło szlifierskie ścina końcówki rurek, są one nieustannie obmywane chłodziwem. To dopiero pierwszy szlif, więc igły nie są jeszcze wystarczająco ostre.
Następnie rurki są obracane. Teraz czas na kolejny szlif. Ponieważ koło jest teraz ustawione pod innym kątem, szlifuje brzegi rurek. Dopiero ten drugi szlif nadaje im właściwą ostrość. Tak wyglądały przed szlifowaniem, a tak po nim, ostre jak igła. Czas na końcową kontrolę jakości. Najpierw sprawdza się, czy igły mają jednakową długość. Następnie pracownica wyciąga jedną z nich, by zmierzyć długość szlifu. Powinien mieć kilka milimetrów. Potem za pomocą mikrometru mierzy zewnętrzną średnicę igieł. A po chwili sprawdza jej średnicę wewnętrzną. Teraz ogląda całą wiązkę, wyszukując widocznych na pierwszy rzut oka wad. Pęsetą wybiera jedną z igieł i przygląda się jej dokładniej pod mikroskopem. Igły, które przeszły kontrolę jakości, trafiają do automatycznej maszyny montażowej. Przesuwają się w niej pokryte niklem i mosiądzem nasadki, do których wpadają igły. Metalowe palce ustawiają je tak, by każdy upadek był celny. Nasadki to części, które łączą igły ze strzykawkami. Następnie specjalne szczypce zaciskają nasadki, tak by trwale połączyć je z igłami. Potem ta sama maszyna ustawia igły, na które spadają plastikowe nakładki zabezpieczające ich ostre końce. Teraz igły są już gotowe do użycia. Ale czy wy jesteście gotowi?